Bardzo bym prosiła, żebyście Państwo, patrząc na mnie, jednocześnie zerkali troszeczkę na ten um, obraz, który jest nad moją głową, ponieważ tam będą się wyświetlały pewne te informacje, które ja przekażę. Będę podawała trochę danych liczbowych. Te dane liczbowe Państwo macie w tej książeczce Plan dla Polski, która była wręczana wszystkim. Na ostatniej stronie jest adres, adres mailowy, gdzie można jeszcze szczegółowiej z tymi danymi, które przekazałam, się zapoznać. Zacznę od tego, że niewątpliwym bardzo dużym sukcesem naszego rządu jest to, że udało nam się w ciągu pięciu lat łączny skumulowany wzrost gospodarczy jest na poziomie osiemnastu i pół procent. To jest niezwykły wynik, jeśli chodzi o Unię Europejską, bo Państwo pewnie wiecie, że w Unii Europejskiej średnia wzrostu to jest w tym, w tym analogicznym czasie tych pięciu lat na poziomie minus zero przecinek siedem dziesiątych procent. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego mieliśmy drugi najwyższy w Unii Europejskiej poziom inwestycji publicznych. Yy, udało nam się w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwunastego utworzyć dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy nowych miejsc pracy. Jest to wynik rewelacyjny, jeśli chodzi o Unię Europejską. Lepszy wynik mają tylko od nas Niemcy, ale gdybyśmy przeliczyli na liczbę mieszkańców, gdzie wiemy, że Niemcy są dwukrotnie, przeszło dwukrotnie większy, większym narodem niż my, to rzeczywiście tutaj na tym, w tym miejscu również jesteśmy liderem na, na rynku europejskim. Proszę Państwa, dwieście czterdzieści tysięcy miejsc pracy powstało dzięki środkom, które pozyskaliśmy z Unii Europejskiej, a sto czterdzieści tysięcy to są środki, które zostały przeznaczone właśnie z Unii Europejskiej dla nowo powstałych, często jednoosobowych firm. Czy dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy miejsc to jest dużo nowych pracy? To jest bardzo dużo, zważywszy, że następny wynik, trzeci wynik w Unii Europejskiej, Francja utworzyła dwieście osiemdziesiąt tysięcy miejsc, nowych miejsc pracy w tych ostatnich pięciu latach. Pieniądze z Unii Europejskiej z, z, z lat dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć wykorzystaliśmy praktycznie w stu procentach. Z perspektywy tej dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, która kończy się w przyszłym roku, więc mamy cały jeszcze jeden rok do wykorzystania, wykorzystaliśmy w mniej więcej osiemdziesięciu procentach. Mamy nadzieję, że również w stu procentach albo blisko tej, tej liczby uda nam się wykorzystać te środki, które pochodzą z obecnej perspektywy unijnej. Ja przypomnę Państwu, że to było sześćdziesiąt osiem miliardów euro, czyli około trzystu miliardów złotych.
Uprościliśmy bardzo mocno prawo, ochrona środowiska i w związku z tym udało nam się wybudować około dwóch tysięcy kilometrów autostrad, dróg ekspresowych i obwodnic. Około ośmiu tysięcy kilometrów dróg lokalnych. Wybudowaliśmy dwa tysiące trzysta orlików, dwa tysiące placów zabaw dla dzieci z takiego programu, który nazywa się Radosna Szkoła. Wybudowaliśmy cztery stadiony na Euro. Wybudowaliśmy także dwa tysiące trzysta kilometrów kolei, ale wybudowaliśmy też czterdzieści albo zmodernizowaliśmy czterdzieści dworców kolejowych. dwadzieścia dwa dworce kolejowe są w trakcie modernizacji lub budowy. Udało nam się wybudować osiem portów lotniczych i cztery stadiony. Y, jako sukces oceniono naszą prezydencję w Unii Europejskiej, a także na pewno niewątpliwym sukcesem było euro w Polsce. sześćdziesiąt siedem procent Polaków oceniło w badaniach, że jest to bardzo dobry, bardzo dobrze przeprowadzone Mistrzostwa Europy. Znieśliśmy przymusowy pobór do wojska, dzięki temu około duża grupa młodych ludzi może dużo szybciej wejść na rynek pracy czy założyć rodzinę. Udało nam się także, jeśli chodzi o, o rolnictwo, pozyskać środki z Unii Europejskiej i te środki, proszę Państwa, zostały także bardzo mocno wykorzystane. O sto trzynaście miliardów złotych ze środków unijnych, a wiemy, że rolnicy byli jedną z najbardziej sceptycznych grup, jeśli chodzi o przystąpienie Polski do Unii Europejskiej, a są chyba największym beneficjentem środków unijnych. siedemdziesiąt sześć miliardów złotych z tych to są środki ze wspólnej polityki rolnej. sześćdziesiąt trzy miliardy złotych to dopłaty bezpośrednie do hektarów. Teraz króciutko powiem na temat tego, co planujemy zrobić i bardzo bym prosiła o włączenie tej prezentacji. To pierwsze, jeśli chodzi o taką kategorię rodzina. Urlop macierzyński wydłużymy do dwunastu miesięcy dla osób, które będą chętne, żeby skorzystać z tak długiego urlopu macierzyńskiego. Jeżeli on będzie wynosił sześć miesięcy, to kobieta, która z niego skorzysta, otrzyma sto procent swoich wcześniejszych poborów, jeżeli, jeżeli dwanaście miesięcy, osiemdziesiąt procent poborów. Ale tu jest jeszcze jedna pozytywna informacja dla młodych kobiet. Otóż od dwudziestego tygodnia tego urlopu będzie można go łączyć z pracą na jedną drugą etatu. Żłobki chcemy dofinansować kwotą stu jeden milionów złotych, przedszkola trzysta dwadzieścia milionów złotych. Chcemy pomóc w ten sposób samorządom, a także doprowadzić do takiej sytuacji, w której piąta i każda następna godzina pobytu dziecka w przedszkolu będzie dla rodziców nie droższa niż złotówka.
Od dwa tysiące czternastego roku, od września, chcemy, żeby wszystkie czterolatki mogły znaleźć swoje miejsce w przedszkolach, a od września dwa tysiące szesnastego roku mamy nadzieję, że wszystkie trzylatki będą już miały miejsce w przedszkolu. Jest taki program, który jest kontynuacją programu Rodzina na swoim, nazywa się Mieszkanie dla Młodych. W ramach tego programu chcemy około trzydziestu sześciu tysięcy rodzin lub singli do trzydziestego piątego roku życia rocznie y, pozwoli, mm, dopłacić do kredytu mieszkaniowego dla tych osób. dziesięć procent dopłaty będzie w przypadku, kiedy to będzie właśnie singiel lub rodzina, y, która nie ma dzieci. Jeżeli będzie miała, pojawi się dziecko, pięć procent dodatkowej dopłaty. Jeśli będzie w ciągu pięciu lat troje lub więcej dzieci, to jeszcze dodatkowe pięć procent, czyli maksymalnie mo-, może ta dopłata wynosić dwadzieścia procent do takiego kredytu. Ale tu jest jedna ważna jeszcze uwaga, że mieszkanie, że dopłacamy do pięćdziesięciu metrów kwadratowych mieszkania kupionego na rynku pierwotnym. I w sumie mieszkanie nie może być większe niż siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. I in vitro. Jeśli chodzi o in vitro, piętnaście dwadzieścia tysięcy par rocznie kobiet, które nie mają więcej niż czterdzieści lat i mogą wykazać leczenie bezpłodności co najmniej przez rok. Trzy próby in vitro będą finansowane, współfinansowane z budżetu państwa. Praca. Chcę, słucham? Tak, oczywiście, mówiłam, będą mogły te kobiety wykazać to, że przynajmniej przez rok leczy-, le-, leczyły się na bezpłodność. Likwidacja złego V A T-u. Chcemy znieść obowiązek płacenia V A T-u dla pra-, y, dla osób, które wystawiły fakturę, a nie otrzymały zapłaty za tę fakturę. Do tej pory, jak Państwo wiecie, była konieczność przez, y, przez os-, przez przedsiębiorcę, który wystawił fakturę, nie otrzymał zapłaty, a V A T musiał odprowadzić. Następnie chcemy, tutaj będzie na pewno pan minister Gowin mówił, ja tylko tak króciutko powiem o tym, deregulacja dwustu trzydziestu zawodów, to będzie się odbywało w trzech etapach. Na, najpierw to będzie pięćdziesiąt zawodów, dziewięćdziesiąt i sto zawodów. Ja nie będę tego tematu rozszerzała, zawsze troszkę więcej o tym mówię, ale myślę, że lepszą zdecydowanie osobą ode mnie, żeby o tym mówić, jest pan minister Gowin. U-, chcemy usta-, u-, ułatwić dostęp do kredytu dla małych i średnich przedsiębiorstw w takim programie de minimis, sześćdziesiąt miliardów złotych na to, żeby poręczyć kre-, pre-, poręczyć kredyty dla małych i średnich przedsiębiorstw. Liczymy, że to głównie powinny być przedsiębiorstwa, które pracują w takich branżach jak, mm, które pracują w wielu branżach związanych właśnie z gospodarką.
Reforma urzędów pracy. Jeśli chodzi o reformę urzędów pracy, liczymy na to, że będzie już duże ułatwienie do takiego urzędu, przede wszystkim jeśli chodzi o rejestrację. Pierwszy raz można się będzie zarejestrować przez internet. Poza tym urzędy pracy mają być rozliczane nie tak jak do tej pory za liczbę osób zarejestrowanych w urzędzie pracy i ewentualnie przez Urząd Pracy przeszkolonych, ale takich, które rzeczywiście taką pracę poprzez pośrednictwo czy pomoc ze strony Urzędu Pracy mogły otrzymać, czyli za takie konkretne już wyniki. To jest chyba też pozytywna informacja. Chcemy wprowadzić także rozliczanie czasu pracy bardzo elastyczne do dwunastu miesięcy. O Centrum Sądownictwa Gospodarczego mówiłam zawsze, ale myślę, że tutaj pan minister Gowin również dużo lepiej ode mnie to zrobi, także nie będę się na ten temat tutaj wypowiadała. Jeśli chodzi o inwestycje, chcemy zasilić gospodarkę polską kwotą siedemset do ośmiuset miliardów złotych. Liczymy, że trzysta miliardów złotych otrzymamy z perspektywy unijnej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W tej chwili, jak Państwo wiecie, te negocjacje w Unii Europejskiej nie zostały przerwane, one zostały zawieszone. Prawdopodobnie w styczniu one będą wznowione i mamy nadzieję, że co najmniej taka sama kwota jak w tej perspektywie, która się kończy w dwa tysiące trzynastym roku, a ja myślę, że to będzie dużo większa kwota, zasili naszą gospodarkę. trzysta miliardów złotych, tak jak powiedziałam, to jest z tego budżetu unijnego i liczymy, że co najmniej tyle rzeczywiście uda nam się otrzymać. Program Inwestycje Polskie. czterdzieści miliardów złotych przez Bank Gospodarstwa Krajowego ma zas-, ma zasilić, ma stymulować inwestycje w Polsce, szczególnie jeśli chodzi o dofinansowanie projektów energetycznych, gazowych, ropy, łupków, transportu i gospodarki morskiej. trzydzieści miliardów złotych na modernizację kolei. Myślimy nie tylko o modernizacji torów kolejowych, zakupie nowych wagonów, ale także na przykład przejściach dla pieszych bezpiecznych. Także cała ta infrastruktura związana z koleją będzie tutaj dofinansowana tą kwotą, o której mówię. Również w tej kwocie będą się mieściły następne dworce kolejowe, które powstaną lub będą zmodernizowane. I proszę Państwa, jeszcze dodatkowo kilka liczb. Ja nie chciałabym tutaj zarzucać Państwa liczbami, ale myślę, że y, chcemy rozmawiać właśnie o konkretach. A konkretem no, są pewne liczby, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy się mogli do nich odnieść potem w pytaniach. To jeszcze powiem na koniec, że czterdzieści trzy miliardy złotych w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego ma być przeznaczonych na modernizację lub budowę dróg i autostrad. dziesięć miliardów złotych na rozwój nauki polskiej, przy czym mówiąc rozwój nauki polskiej, mam na myśli rozwój laboratoriów, informatyzację tej nauki oraz na badania.
Miliard złotych na modernizację komend policji, dziesięć miliardów złotych na modernizację armii. Również liczymy, że to pomoże polskiemu przemysłowi zbrojeniowemu, który będzie również mógł brać udział właśnie w tej modernizacji armii polskiej. sześćdziesiąt miliardów złotych na rozwój sektora energetycznego, pięć miliardów złotych z polskich firm powinno być przeznaczonych na y, poszukiwanie i eksploatację gazu łupkowego. Liczymy, że jeśli polskie firmy wyłożą około pięciu miliardów złotych, to z firm zagranicznych na ten cel będzie około pięćdziesięciu miliardów złotych. To tyle. Dziękuję bardzo. Teraz proszę panią poseł Julię Witek.